Znajdujemy się w siedzibie Szkoły Mistrzostwa Sportowego Żywieckiej Akademii Piłki Nożnej. Jest to wyjątkowy dzień, gdyż dziś uczniów odwiedzą piłkarze Piasta Gliwice, którzy właśnie dojeżdżają na miejsce.
The sound of silence, I can't take anymore. Nobody ringing my telephone now.
Zespół, który w zeszłym sezonie jako beniaminek Ekstraklasy zajął miejsce premiowane grą w pucharach europejskich, zamierza podjąć współpracę z naszą szkołą.
And I don't even know how I survive.
Zawodnicy rozdzielają się i jadą do szkół podstawowych na terenie Żywca. Sztab szkoleniowy i kilku piłkarzy uda się z nami na konferencję z uczniami S M S-u.
No, I don't even know if I'm alive.
Tu mamy zaszczyt gościć kadrę trenerską i pewnie nie wszyscy znają, bo jak pan Marcin Brosz tutaj pracował u nas w szkole, to, to jeszcze no, nie chodziliście tutaj do szkoły, więc przedstawiam pana Marcina Brosza, pierwszego trenera. Przedstawiam pana Dariusza Dudka, drugiego trenera. No jeżeli ktoś ma jakieś skojarzenia, to od razu informuję oczywiście, że to jest brat pana Jerzego, słynnego bramkarza. I witam tutaj dyrektora sportowego, pana Bogdana Wilka.
Okres, który ja tutaj spędziłem osobiście, to naprawdę wniósł dla mnie bardzo wiele, wiele rzeczy się nauczyłem i yy, przekonałem się, że jest to teren, który, w którym są ogromne talenty piłkarskie, dlatego tak bardzo nam zależało na współpracy, ponieważ uważamy, że yy, nie jakość treningów jest różna, jak zobaczycie o godzinie piętnastej, natomiast dostanie szansy i my staramy się wam dać tą szansę, żeby zaistnieć, żeby pokazać, że można, bo w piłkę i w ogóle kochacie sport, w piłkę grać potraficie, tylko najważniejsze, żeby ktoś wam kiedyś dał szansę, a potem w waszych głowach, w waszej nodze i to jest, to jest tą pracę, którą teraz wykonujecie, którą wykonują tutaj bardzo dobrze nauczyciele, wpajają was, że jak już y, macie te swoje pięć minut, to musicie wykorzystać, nie patrzeć na nic, tylko y, przejść do przodu, tak jak tutaj, zobaczcie, sami wzięliśmy specjalnie samych młodych chłopców, to są chłopcy, którzy już grają w Ekstraklasie, ale nie tylko, którzy grają w różnych reprezentacjach, reprezentują nasz kraj na arenie nie tylko naszej ojczyzny, ale i poza granicami bardzo godnie. Pracujcie, bo naprawdę w tym regionie Żywiecczyzny, no tutaj można by wymieniać multinazwisk, nie chciałbym tego robić, bo, bo, bo mógłbym kogoś ominąć, mógłby się poczuć urażony, natomiast ten region pokazuje, że Talentów piłkarskich i sportowych jest multi. No i teraz mamy nadzieję, że czas na was, a my z naszej strony zrobimy wszystko, żeby wam dać tą szansę. Dziękuję.
Szkoleniowcy Piasta będą obserwować progres piłkarzy Żapnu. Jest to duża szansa i motywacja do ciężkiej pracy. Obecni na konferencji piłkarze z Gliwic opowiadali, jak wyglądała ich droga do ekstraklasy.
Trafiłem do Piasta trzy lata temu z Gwarka Ornontowice z czwartej ligi. No, nazywam się Mateusz Matras, tak w ogóle. <laughs> Nie, no nie, raczej nie. Raczej tutaj obok kolegów znają. A jak tu trafiłem, no to chyba jeszcze jak był tu w klubie pan Janusz Bodziok, no to wtedy jakoś tam jeździli po tych niższych ligach, obserwowali zawodników i, i tak jakoś się złożyło, że nie wiem co zauważyli, ale coś zauważyli, że mnie ściągnęli do Gliwic. No i do tej pory trenuję w Gliwicach i mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze trochę to będzie trwało.
Ja nazywam się Piotrek Kwaśniewski, ja tu jestem prawie najmłodszy z kolegów. No ja podobnie jak Radek, od najmłodszych grup młodzieżowych trenowałem. Pojechałem z pierwszą drużyną w czerwcu na obóz. Tam się myślę, że wypadłem dobrze w oczach trenera. No i na razie sporadycznie przychodzę na treningi. Mam nadzieję, że jak będę trenował, to w przyszłości to zaowocuje debiutem w Ekstraklasie.
Sztab szkoleniowy mówił o tym, że życie piłkarza nie jest takie łatwe, jak się wydaje.
Pana Bogdana Wilka.
Każdy potwierdzał, że Żywiec to silny region, a trener Marcin Brosz przekazał niezwykle ważne wskazówki.
Talent połączony z tą systematyczną pracą to jest dopiero początek drogi. Nie da się dzisiaj na samym talencie grać o najwyższe cele. Pamiętajcie, że musi to iść w parze. I trzecia rzecz, którą musicie sobie zdawać sprawę, że dziś, w dzisiejszym sporcie, który jest tak komercyjny, który wymaga wiele inteligencji, to jest nauka i edukacja. Nie da się dzisiaj yy, podzielić sport osobno i nauka osobno. Przychodzi pewien etap rozwoju piłkarza, który jest oparty na szybkiej reakcji. Jeżeli nie będziecie przygotowani intelektualnie do tej pracy, to też nie osiągniecie najwyższych celów, jakie sobie wy zaplanowaliście, o jakich marzycie wy i wasi rodzice. Więc pamiętajcie, macie to szczęście, że chodzicie do szkoły, która jak gdyby wam to wszystko daje. Szanujcie to sobie. Niekiedy są momenty, że wydaje się wam jako młodym ludziom, o to jest normalne, bo, bo tak to musi być, że niektóre rzeczy, które wam szkoła narzuca, są niepotrzebne, a wręcz przeciwnie. Po czasie, ja to już mogę powiedzieć, bo jestem trochę starszy od was, powiem, szkoda, że nie słuchałem. Czym szybciej to zrozumiecie i czym będziecie polegać na tych ludziach, którzy wam dobrze życzą. Widzę, że macie bardzo dobrych trenerów, którzy nie tylko są dobrymi pedagogami, ale również grali w piłkę, yy, którzy chcą wam przelać te swoje własne doświadczenie.
Pamiętajcie, że tym ludziom również zależy, żebyście osiągnęli wynik, sukces, bo to będzie dla nich ogromna satysfakcja. Z jednej strony zazdroszczę, bo macie coś, co na przykład w dużo, w dużo miejscach nie jest dane, żeby to łączyć. Wy to macie, więc y, jestem przekonany, że osiągniecie ten sukces systematyczną pracą. Mm, I za niedługo nie będziecie siedzieć po tamtej stronie, po tej stronie i tylko będziecie powtarzać to, co ja teraz, bo y, zrozumicie, że to jest jedyna droga na osiągnięcie czegoś, co planujemy, jakieś osiągnięcia naszych marzeń.
Ja powiem jeszcze jedno i to trener też pewno tutaj by potwierdził, bo ma u siebie w drużynie wielu obcokrajowców i to, co my wam chcemy zaproponować, czyli te dodatkowe lekcje języka angielskiego, które będziecie mogli, oczywiście nie wszyscy, ale ci, co tam zostali wytypowani, z tego korzystać, że to w życiu dalszym będzie no, bardzo potrzebne. Bo trafić w środowisko, a nigdy nie wiecie, gdzie was drogi poprowadzą, trafić w środowisko obcego kraju i nie umiecie porozumieć, to jest tragedia.
Przed nami druga część spotkania, zdjęcia i autografy.
Ding-a-dang-dong, let's rock that sound. Everybody hear what's going down. Ding-a-dang-dong, we reach the top. Time and again from the penalty spot. Ding-a-dang-dong in the stadium. Cause it's a goal we have won.
Kolejnym punktem podróży Piasta był żywiecki ratusz. Tam w obecności przedszkolaków została podpisana umowa z Akademią Młodych Talentów.
Otóż, drogie dzieci, dla Was, dla Waszego rozwoju, dla uprawiania przez Was sportu, taki jaki będziecie lubić, powołaliśmy w naszym mieście Akademię Młodych Talentów, czyli od sześciu lat do dwunastu lat będzie się można tutaj szkolić, będzie można poznawać ciekawych ludzi i będzie można w różnych dziedzinach sportu trenować. W naszym mieście powinniśmy to rozwijać i być przykładem, drogie dzieci, dla innych miast, żeby w innych miastach też się coś takiego zaczęło dziać. Żeby nie tylko patrzeć w telewizji, grać, yy, grać na komputerze, żeby tylko narzekać, ale żeby również coś robić, prowadzić zdrowy styl życia i najważniejsze, żeby mieć osiągnięcia.
Do Akademii Młodych Talentów przystąpiło większość klubów z Żywca. Oznacza to, że projekt dysponuje sporą bazą treningową. Dziś umowa została podpisana z piłkarskim klubem z Ekstraklasy. Kolejne etapy to siatkówka, koszykówka i tak dalej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Panem przewodniczącym dla Piasta Gliwice chcieliśmy wręczyć taki, taką mapę, żebyście tam po, powiesili u was i pamiętali, jak chodzicie.
Dowiedzieliśmy się też, co przedszkolaki myślą o piłce nożnej.
Że piłka jest bardzo fajna.
No i patrzcie, dziewczynki nawet mówią, że piłka jest bardzo fajna.
Piłka jest super.
O, super.
Ja najbardziej lubię koszykówkę.
O, koszykówka, następna dyscyplina.
Piłka się fajnie, fajnie turla.
Super.
Po fachowych opiniach dzieci przyszedł czas na rozdawanie autografów. Potem udaliśmy się na stadion Górala, gdzie był otwarty trening i każdy mógł zobaczyć, jak to wygląda w Ekstraklasie.
W takim momencie się nie wolno pomylić.
Proszę jeszcze raz, jeszcze raz. Ale nic się nie pomylił, proszę bardzo.
Dobra, dajemy.
Tak, co? Hopa.
Prawie perfekcja.
Nie, zobacz.
Jeszcze raz. Spoko.
Cyrkowa sztuczka.
I trening był ostatnim punktem przyjazdu do Żywca. Współpraca nawiązana, piłkarze mogą wracać do domu.
Sing it then, dumb with the champions.